Firmę Gamvis niekoniecznie pewnie wielu z Was kojarzy, choć niewątpliwie mogliście już ją kiedyś widzieć w social mediach. Natomiast dzisiaj przyszło mi właśnie recenzować fotel od tej marki. Jest to dokładnie rzecz biorąc gamvis ergothrone X L, na którym to właśnie siedzę i w tym materiale postaram się Wam przedstawić wszystkie jego plusy oraz minusy i dlaczego po raz kolejny uważam, że fotele ergonomiczne są zdecydowanie wygodniejsze dla osób, które siedzą długie godziny przed komputerem. Zapraszam więc na materiał. Zanim przejdziemy do omówienia tego tronu właśnie, na którym siedzę, to kilka słów o samej marce Gamvis. Przede wszystkim jest to firma polska, co dla mnie osobiście jest już dużym plusem, bo wspieramy polskich przedsiębiorców. A innym, kolejnym dużym aspektem według mnie jest to, że portfolio firmy jest całkiem obszerne, tym bardziej jak na markę, która produkuje tylko fotele dla graczy bądź właśnie fotele ergonomiczne. I dodatkowym atutem według mnie jest to, że fotele ergonomiczne zarówno znajdziecie z tego niższego pułapu cenowego, jak i tego wyższego. Ale spokojnie, nie mówimy tutaj o fotelach po pięć siedem tysięcy złotych, tylko zdecydowanie tańszych, ale jednocześnie reprezentującym jakość z tych bardzo drogich foteli. A jak to dokładnie wygląda? Przyjrzyjmy się w tej chwili. Na sam początek może mechanizm. Oczywiście jest on pod naszym fotelem, ale jest to jeden z kluczowych elementów naszego fotela, odpowiadającym też za możliwość regulacji. W tym przypadku mamy mechanizm z wyższej półki i mowa tutaj o mechanizmie, który nam pozwala oczywiście się bujać na tym fotelu w bardzo komfortowy sposób, a jednocześnie nie potrzeba tutaj bardzo dużego wysiłku, żeby się bujać. Bujanie jest przyjemne, płynne. Oczywiście mamy możliwość regulacji siły, jakiej trzeba użyć, aby móc się bujać, ale co ciekawe, możemy też nasz mechanizm oczywiście zablokować w pozycji no, standardowej, pionowej, ale i jeszcze w dwóch kolejnych, bo chociażby w takiej lekko pochyłej oraz bardzo pochyłej możemy sobie go zablokować i jak sami widzicie, fotel pozostaje w zadanej pozycji. Regulacja oparcia głowy. Tutaj szczerze powiedziawszy spotkałem się jak do tej pory z najlepszą możliwą regulacją, jeżeli chodzi o fotele. Bo nie dość, że oczywiście możemy sobie w łatwy sposób e, sam kąt nadać i uwierzcie mi, wcale nie działa to tak ultra łatwo jak na innych fotelach, dzięki czemu zadana pozycja zostaje zachowana. No i oczywiście możemy sobie regulować samą wysokość tego podparcia pod naszą głowę i tutaj też nie działa to aż tak łatwo jak na innych fotelach, z którymi miałem do czynienia i ode mnie za to idzie duży plus, bo często biorąc nasz fotel, chcąc go przesunąć, często właśnie to ląduje nam w dole, No i musimy na nowo ustawiać. A tutaj raczej będzie Wam stało w zadanej pozycji. A jeszcze wspominając o centymetrach, bo one są niewątpliwie istotne, to wysokość tego elementu wynosi szesnaście i pół centymetra, a zakres regulacji to jest plus minus pięć centymetrów. No dobra, ale przy naszym biurku często mamy jeden podstawowy problem, gdyż nasze podłokietniki albo nie chcą nam wejść pod biurko, albo nie chcą się zlicować z blatem naszego biurka. W tym przypadku nie ma najmniejszego problemu, gdyż regulacja wysokości jest bardzo szeroka, a zarówno mamy regulację przód-tył oraz delikatnie na boki. Można powiedzieć, że mamy pełen komplet regulacji. Moi drodzy, w wielu fotelach oparcie pod lędźwia to jest zmora. Ciężko dopasować pod swoje plecy. Tutaj jest wręcz odwrotnie, dlatego że podparcie pod lędźwia ma regulację aż w dwóch płaszczyznach. Jak do tej pory nie spotkałem się z tak szeroką regulacją właśnie tego podparcia. Dodatkowo regulacja samego jakby wygięcia tego podparcia lędźwiowego jest mega płynnie regulowana, nie jest skokowa, dzięki czemu jesteśmy sobie idealnie wręcz w stanie dopasować do naszych pleców. No, jak dla mnie rozwiązanie, które można spokojnie nazwać game changerem. Samo podparcie ma piętnaście centymetrów wysokości na trzydzieści centymetrów szerokości. Można je w głąb wyregulować aż do czterech centymetrów oraz w płaszczyźnie do góry aż o osiem centymetrów, więc tutaj zdecydowanie to podparcie dopasujecie do chyba każdych pleców przyszłego użytkownika właśnie tego fotela. No dobra, ale niewątpliwie istotnym jest to, na czym my będziemy siedzieć, czyli samo siedzisko. Tutaj mamy do czynienia z pianką wysokiej jakości, tłoczonej na zimno, bardzo, bardzo sprężystej, dzięki czemu możemy się spodziewać, że będzie to fotel też długowieczny z racji jakości materiałów, z jakich został wykonany.
Dodatkowo zobaczcie sami, jak zbudowane od spodu jest siedzisko w tym fotelu. Mamy bardzo solidną plastikową osłonę, która zdecydowanie wpływa na żywotność oraz komfort użytkowania tego fotela ergonomicznego względem konkurencyjnych rozwiązań, gdzie producenci stosują zwykłą drewnianą płytę. A zresztą sami zobaczcie, co się może stać z czasem w przypadku zastosowania właśnie takowej płyty.
Co do jakości samego materiału, który tutaj został użyty do wyprodukowania tego fotela, to ja nie mam do niego większego zastrzeżenia. Jeżeli chodzi o ten materiał na siedzisku, to wydaje się on dość gruby, odporny na zaciągnięcie chociażby, nie wiem, guzikiem od spodni czy jakimś suwakiem. Nie wiem, jak oczywiście będzie z perspektywy czasu, bo ten fotel nie mam u siebie od roku czy dłużej, ale liczę, że tutaj materiał dobrze zniesie próbę czasu. Raczej jest niebrudzącym się też materiałem, to od razu Wam powiem, z tego tytułu, że chociażby Ten fotel stosunkowo mało się ukurzył, jak na no, już kilka tygodni użytkowania go przeze mnie. Samo oparcie, taka fajna siateczka, całkiem miła w dotyku i przede wszystkim bardzo, bardzo przewiewna. No niestety nie mogę tego samego powiedzieć o siedzisku, bo o ile nie jest źle, to uwierzcie mi, że w takie upały jak są teraz czasami, to no, to na czym siedzimy, delikatnie mówiąc, potrafi się delikatnie przepocić. No ale no nie oszukujmy się, nie ma innej możliwości siedząc na piance, no żeby się nie upocić, to musiałaby być siateczka zarówno tu, jak i tu, ale to od tego są inne modele w ofercie producenta. Dla osób troszeczkę cięższych ode mnie na pewno dużym atutem będzie sam siłownik zamontowany w tym fotelu, bo mamy tutaj do czynienia z siłownikiem klasy czwartej o udźwigu do stu pięćdziesięciu kilogramów. Dodatkowo zakres pracy tego siłownika to aż dziesięć centymetrów, więc zarówno go dopasujemy do niższych, jak i wyższych osób. Producent mówi, że maksymalna wysokość osoby to jest sto osiemdziesiąt cztery centymetry. No ja mam raptem centymetr mniej, dla mnie ten fotel jest naprawdę idealny, natomiast no, nie mam znajomego, który byłby na przykład stu dziewięćdziesięciocentymetrowym chłopem, aby móc się przyjrzeć dokładniej temu fotelowi. Czy dla niego też taki fotel byłby dobry, ale nawet myślę, że dla stu dziewięćdziesięciocentymetrowych facetów ten fotel nie byłby złym wyborem. No i na koniec skupmy się jeszcze na samej podstawie. Ona jest ze stali oczywiście, chromowana, więc dla niektórych może wyglądać ładnie. Moje gusta nie do końca się wpisuje, dlatego że ja wolę po prostu lakierowane na czarno, ale to jest moje prywatne zdanie. Wiem, że wielu z Was może się akurat bardziej podobać podstawa chromowana, aniżeli lakierowana na czarno. Jeżeli chodzi jeszcze o ostatni aspekt, jakim są kółka, i jest to też jeden z ważniejszych moim zdaniem aspektów, dlatego że one odpowiadają nam za to, jak ten fotel jeździ po podłodze oraz czy nam tą podłogę porysuje. W tym przypadku jest naprawdę dobrze, dlatego że jeździ on moim zdaniem bardzo lekko i płynnie, a zarazem nie rysuje nam w ogóle podłogi. Kółeczka w nim zamontowane mają aż sześćdziesiąt milimetrów średnicy, więc to po części też wpływa na to, że ten fotel naprawdę przyjemnie i łatwo przemieszcza się po naszej podłodze. Tak więc, moi drodzy, przyszła pora na podsumowanie dzisiejszego bohatera odcinka, czyli gamvis ergothrone X L. Czy jest to fotel X L? Moim zdaniem nie, <laughs> właśnie nie do końca. Jest to bardziej klasyczny fotel, który pozwoli usiąść, no owszem, troszeczkę cięższym i szerszym osobom, ale nie ma tutaj tej kubatury w formie kubełka, jak to jest w przypadku gamingowych, więc i wężsi i szersi będą z tego fotelu jak najbardziej zadowoleni. Czy jest to najlepszy fotel na świecie? Na pewno nie, ale też nie jest bardzo drogim fotelem. Czy jest on najlepiej wykonany? Na pewno nie, ale Gamvis ma tutaj przeświadczenie jedno, żeby robić produkty z maksymalnie wysokim stosunkiem jakości do ceny. Czy to im się udało? Moim zdaniem tak. I tutaj duża pochwała dla producenta za to, że stworzył fajnej jakości produkt z dobrych materiałów, na dobrych komponentach, bo tak jak wcześniej mówiłem, zarówno siłownik, jak i mechanizm są bardzo wysokiej klasy, a jednak cena tutaj nie jest przeogromna, bo mówimy tutaj o kwocie w okolicach siedmiuset pięćdziesięciu złotych. Oczywiście to pewnie będzie zależeć w czasie, natomiast nadal nie mamy tej jedynki z przodu czterocyfrowej liczby, dzięki czemu uważam, że nie jest to fotel w wygórowanym budżecie. <laughs> No dobra, ale żeby nie było tak kolorowo, to oczywiście też muszą się znaleźć jakieś wady. No i tutaj jedną z tych wad moim zdaniem jest sama podstawa, która mi się osobiście nie podoba, jeżeli chodzi o to chromowanie, ale to jest moje prywatne zdanie, bo taką kolejną wadą, którą ja odkryłem, to jest ta osłona samego siłownika. Jest ona plastikowa, <laughs> bardzo wątpliwej moim zdaniem jakości. E, tutaj albo bym przeprojektował trochę fotel, albo e, ją po prostu e, wywalił, bo nie wygląda to dobrze i do całości troszeczkę odbiega jakością. Tak więc, moi drodzy, podsumowując już fotel gamvis ergothrone X L, czy to jest dobry fotel? Jak najbardziej tak. Czy Wam go polecę? Z czystym sumieniem mogę Wam go polecić po przetestowaniu go już dłuższy czas u mnie. Natomiast jeżeli chcielibyście go zakupić, to standardowo macie linka w opisie. Sprawdźcie również ofertę producenta, bo na przykład jeżeli nie lubicie foteli ergonomicznych, to producent ma wiele innych ciekawych modeli też w swojej ofercie. A jeżeli chcielibyście na przykład wyższy albo niższy model fotela ergonomicznego, to również takowy znajdziecie. A w tym materiale to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robiliście. Ja się z Wami żegnam. Mówi Chemik. Do zobaczenia, do usłyszenia.